Za dziesięć sekund dojdzie do transferu bytów. Wallow do mistrzów, zgłoście się. Pora na test pośladów.
A! Uuu! Dosyć tego, mistrzu.
Poślady w porządku, twarde jak skała. Powtarzam, poślady gotowe.
Tyłeczek Beth również w porządku, Wallow.
Chris, Beth, pamiętajcie, że macie tylko jedną szansę. Los planety Beztyłkowie dziewięć jest w naszych rękach. Trzy, dwa, jeden!
O, tak! Czuję się taki spełniony. Od ponad pięciu wieków nie miałem przyjemności przebywać w materialnym ciele. Ach, ten rytm serca, poślady pełne życia. Stańmy się jednością, Chrisie Kirkman.
O, Beth, nie widziałam Chamseya tyle lat. Rozstaliśmy się bardzo poróżnieni.
Jeśli ty i Beth nie sprawicie, że ta dwójka z powrotem się spiknie, zanim nastąpi w niebo wstąpienie, to kolejne sto lat będzie dla beztyłkowców erą mroku i wojny. Okej, pora zaczynać, Beth! Pamiętajcie, że kosmici wykorzystują wasze tyłki do komunikacji. Drużyna beztyłkowców numer trzy. Uśmiech i wesołe pląsy. Dalej, więcej uśmiechu i zabawy!
Imprezka!
Chris, podejdź do Beth dyskretnie, żeby nie przestraszyć bytów.
Płynnie i szarmancko.
O, hej, <clears throat> Gilrock.
Hej, Chamsey.
A więc, jak tam tyłeczek?
Twardy, a twój? Dalej masz zatwardzenie?
Nie.
Za dużo kwasu!
To nie zadziała. Oni wiedzą, że ja udaję szczęśliwego. Wszyscy zginiemy!
Denny, sektor piąty.
Przyjąłem.
Zginiemy!
Dalej, pokażcie im, jak wygląda słodki flirt. Ta dwójka musi sobie przypomnieć, że byli bratnimi duszami.
Klucha zjadła dzisiaj o jedno ciastko za dużo, więc musi uciekać.
Zostały tylko dwie minuty do wniebowstąpienia. Trójeczka w gotowości.
Ty i... Ty i Gilrock wyglądacie bardzo ślicznie w tej sukience.
Trójeczka, komplementy proszę.
Jesteś niczym chrupiący bekon, panienko. Jesteś taka bardzo okej!
Dzięki, Chris. Podobają mi się twoje włosy, takie psiu. A i sam Chelsea to przystojniak.
Nawet się nie odezwali.
Poproś o taniec!
Hej, miało być bez tańczenia! Obiecałeś!
Nie martw się, Chris, poprowadzę. Hej, czy to nie miksuje ten sławny D J Kuśka Pędzi Wiatr? Zatańczymy?
Potańcówka? Miodzio!
A teraz nuty do przytulasów.
Rozluźnij się i rób to, co ja.
Um, to naprawdę świetna noc, aby coś między nami się wydarzyło.
Gilrock, jak zawsze w tańcu zostawiasz resztę w tyle.
A, misiaczku, taniec mam we krwi.
Aż mam ochotę popuścić wszystkie zwieracze.
Dupolka!
To działa! Chris, powiedz coś jeszcze!
Um, twoje oczy sprawiają, że chcę się z tobą podzielić e, wykwintnym spaghetti.
Jaki z niego słodziak!
Ci stęsknieni romantycy powinni dostać porządnego kopa w pręta.
Co? Czemu zawsze jesteś taki okrutny?
A dlaczego ty zawsze musisz mnie krytykować? Nigdy nie wierzyłaś w mój biznes!
Może jeśli byś zaakceptował pożyczkę od mojego ojca...
Tak, jasne. Bierz pieniądze i broń Boże o nic nie pytaj, jak jakiś lump spod lumpeksa!
W niebo wstąpienie! Właśnie się zaczęło, nie mamy już czasu!
Panienka pozwoli?
Danny, co ty robisz?
Ratuję wasze tyłki. Gilrock, czy mogę prosić cię do tańca?
Nareszcie, dżentelmen!
Kim jest ten pajac? Jak śmie obracać Gilrock? Spotka go za to śmierć!
Na tym polega potańcówka, Chamsy. Poza tym Danny to świetny tancerz.
Co? My na to nie pozwolimy! One kochają nas, nie jego, Kirkman!
<laughs> Wow!
Kirkman? Gilrock! Jesteś moją kobietą! Okej, cel jest tam. Teraz jakby usuń go z pola widzenia.
Haha, to było ostre!
Haha!
Och, Chamsy, wiesz, jak bardzo kocham mężczyzn, którzy wiedzą, czego chcą.
Jesteś wszystkim, czego pragnę. Kirkman, ustaw nas tyłkiem do tyłka.
O mój Boże, o mój
Prawie, prawie... Tak! O, tak, tak. Oj, tak dobrze. O, kocham, o, tak.
Oto dokonało się w niebo wstąpienie. Nadchodzi nowa era pokoju dla naszej planety.
Wow, Chris. Byłeś wspaniały.
To nic takiego.
Waleczni wojowie, pomóżcie! Moja planeta kręci się jak gówno w przerebli.
Już lecimy! Au!